Dzień doberek. Ja mam tutaj dzisiaj dużo panów, bo kończą chatę i obiecuję, że niedługo Wam opowiem o remoncie, bo naprawdę to nie są po prostu takie polecajki, oznaczenia i koniec, takie wiecie, typowe współprace, tylko serio na tym remoncie to ile my się po prostu najedliśmy stresu, jakie ja mam historie, jak ja Wam opowiem, to padniecie. Serio. Ale dzisiaj na przykład zamontowali umywalkę, w sensie umywalkę, to jeszcze jest do zmiany, ale szafkę, to jest taki nasz wymysł. Najpierw była zbudowana szafka, a później panowie od cynków, którzy robili tynki w całej chacie, otynkowali tą szafkę, żeby była jak reszta łazienki. Ale to jest jedna sprawa. Opowiem Wam historię o kaflach. To jest hit. Słuchajcie, kupiliśmy kafle. Kupiliśmy, dobra? Dwa razy przyszły, porysowane. Dwa razy robiliśmy reklamację. I finalnie, jak dostarczali te kafle i zobaczyliśmy, że znowu są porysowane, <laughs> to nam je zabrali i przewieźli pieniądze z powrotem, powiedzieli, że gwiazdy im nie służą i jesteśmy mega wymagający. To znaczy, jeżeli bycie wymagającym jest to, że oczekujecie nieporysowanych kafli do waszego nowego domu, to ja nie wiem. Ale hitem jest to, że słuchajcie, panowie zabrali te kafle, rzucili jeden na drugi i zawieźli z powrotem do sklepu. Także tak. Finalnie kafle mamy z innej firmy. Ja Wam powiem, z jakiej firmy, żeby oszczędzić Wam nerwów i po prostu nie lubię takiego klimatu budowy, takiego budowlanego, że idziecie do sklepu, jesteście traktowani po prostu... W ogóle zauważyłam coś, że panów się inaczej w takich sklepach budowlanych traktuje niż panie. Ja nawet teraz miałam doświadczenie, jak kupowałam kafle do lokalu. To po prostu jak facet wchodzi, to od razu jest dzień dobry, ja mogę pomóc, wszystko i tak dalej. Jak kobieta wchodzi i mówi, że potrzebuje kafle takie i takie, to od razu jest jakaś taka kpina i szydera. I strasznie mnie to denerwuje. Ale nie we wszystkich miejscach. Jest takie jedno miejsce, o którym mówię. W Warszawie, takie skupowisko budowlane. Nienawidzę tego miejsca. I finalnie jakbym się po prostu posłuchała Was od samego początku, bo bardzo, bardzo, bardzo dużo osób polecało mi takie fajne miejsce, gdzie wszystko można załatwić i dostajecie i kawusie, i Was miło traktują, to bym bardzo dużo czasu oszczędziła. Dlatego to też będzie dla Was przestroga. Jeżeli coś chcecie, kafle, dobrą obsługę i w świetnych cenach, bo powiem Wam, że w porównaniu do tamtych kafli, co kupowaliśmy, to jakiś absurd, tamte kafle. Max, please. Serio.
Max Fleece. I jeszcze z hitów, to akurat przy lokalu to wam powiem, bo jak pojechałam do Max Fleece'u, Max Fleece, Max Fleece'a, Max Fleece, dobra, nie odmienia się. To się spytałam, <laughs> ile będę czekać na te kafle, bo wszędzie się czeka, wszędzie mówią, że muszą zamówić i czekacie nie wiadomo ile, i ściągają z Włoch, z Hiszpanii, nie wiadomo co. To w Max Fleece było od ręki. O dziwo. No dobra, no ale pojechałam na to skupowisko budowlane po kafle do lokalu i chciałam konkretne kafelki w konkretnej firmie, konkretny kolor, bo nasza pani architekt, nasza projektantka to wymyśliła. No i oni mieli tylko w połysku, nie mieli w macie, a chciałam i w macie, i w połysku. No i zaczęłam dzwonić przy nich do innej firmy, czy mają. Pan powiedział, że oni są jedynymi dystrybutorami tych kafli w Polsce, więc ja w ogóle mogę sobie oszczędzić. I mają najlepsze ceny. Zadzwoniłam do drugiego miejsca w Warszawie, gdzie mieli ten mat. Nie dość, że mieli, bo pan mówił, że przecież nigdzie indziej go nie znajdę, to nie dość, że mieli te same kafle, to jeszcze w tańszych cenach. Także tak warto sprawdzać w kilka miejsc. Bardzo dużo osób przejęło się kleszczami w naszym ogrodzie, więc już Wam tłumaczę. Faktycznie mieliśmy gigantyczny problem. 5 kleszczy dziennie przychodziło do domu, bo pieski przynosiły. Próbowaliśmy wszystkiego, jakichś odstraszaczy, olejków, urządzeń na obroże. Nic nie działało. Jedyne, co zadziałało, to pan profesjonalny, który przyjechał tutaj jak Ghostbusters i spryskał cały teren i nie ma ani jednego kleszcza. Także tak, taka zabawa. Uważam, <laughs> że no nie ma co już kombinować. Słyszę, że od weterynarzy, że te kleszcze są jakieś zmutowane i psy umierają, więc nie chcę ryzykować. Także tak.